Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
22 minuty po ósmej, z małym opóźnieniem, ale korki. Jesteśmy, proszę Państwa, jednak. Barbara Dziuk, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Pani poseł, to tak po tych korkach zacznijmy może od rzeczy generalnych. Chyba dobrze należeć do partii, która, mówią niektórzy, już wygrała.
Ja zawsze z pokorą, z dystansem, z rękawami podwiniętymi do pracy.
Rzeczywiście rękawy podwinięte.
<laughs> No, staram się zawsze pracować, rozmawiać z ludźmi, bo to tak naprawdę 13 października Polacy zdecydują, kto będzie rządzić. Natomiast niewątpliwie faktem jest to, że mamy bardzo dobry program dla Polski, dla Polaków.
Pani poseł, a jak to się stało, że taka postać w tym okręgu startuje z 7. miejsca?
Powiem krótko, siódemka to jest cyfra boska. Dla mnie miejsce na liście nie ma znaczenia, liczą się ludzie, a każdemu trzeba dać szansę, są umowy koalicyjne, a nie należę do osób, które by specjalnie musiały zabiegać o numer na liście.
Bo 6 osób wyżej. To jednak <laughs> łatwo policzyć, że 6 osób wyżej.
Ale to nie ma znaczenia. Ja jestem przyzwyczajona, że z tych odległych miejsc startuję. Tak startowałam do sejmiku i też przed sobą wszystkich konkurentów zostawiłam daleko. Mieszkańcy mnie znają z pracy u podstaw, z dbałości o region, o mieszkańców. Mam elektorat bardzo życzliwy, który sam przychodzi do biura i podejmuje pracę reklamową, także jestem bardzo zadowolona.
Czyli pani ma pomóc tym, którzy są wyżej, rozumiem. Pani popularność ma pomóc <laughs> tym mniej popularnym, którzy jakimś sposobem dostali wyższe miejsca na liście. To jest ciekawe.
Ja myślę, że też każda osoba startująca musi zachować pokorę, a życie płata różne figle, a numer listy nie ma znaczenia, żeby osiągnąć mandat posła. Przede wszystkim w tym, jakim się jest człowiekiem i jak się reprezentuje region, to wyborcy zdecydują, a ja zawsze z pokorą, z głową oczywiście dumną, natomiast zawsze z dystansem i z życzliwością do ludzi i taka postawa gwarantuje naprawdę bardzo dobre wyniki i przede wszystkim uczciwość i pracowitość.
Czas nas goni, więc szybko kolejny temat. Jesteśmy w środku kampanii wyborczej. Premier często przyjeżdża na Śląsk, nawet bardzo często mówią niektórzy. Mówi o górnictwie, wiadomo, temat nie do uniknięcia. Tymczasem mamy ten projekt specustawy górniczej, który to pani podpisała.
Ręka pani nie zadrżała?
Ja myślę, że program, który przygotował premier wraz z rządem i my jako posłowie firmujemy tę ustawę i w ogóle zmiany w górnictwie są bardzo potrzebne, a jeżeli już mówimy bardzo tak już konkretnie, jeżeli chodzi o ten resort trudny, to trzeba mówić o energetyce, o kogeneracji energetycznej, o tym, jakim filarem jest górnictwo właśnie w tych dziedzinach, w tych branżach i pewne zmiany muszą nastąpić, następują. Ja myślę, że wiele dobrego się dokona w tym zakresie, tym bardziej, że ja wyrastam z tego resortu, bo pracowałam w COIG-u.
To tak, to pani doskonale to zna, natomiast wracając do tej specustawy. Czesław Sobierajski, poseł, pani kolega, powiedział, że on podpisał, ale już by drugi raz nie podpisał, bo mówi, że to akurat zostawia samorządy w tle, jeśli chodzi o jakiekolwiek decyzje.
Ja myślę, każdy wypowiada swoje stanowiska. Nie będę tutaj wypowiadać się za kolegów i za osobę, która jest nieobecna, bo taką mam zasadę. Natomiast jeżeli mnie przekona ekspert z tej dziedziny, bo nie jestem fachowcem z dziedziny górnictwa i nie należę do polityków, którzy się znają na wszystkim. W związku z powyższym trzeba zaufać tym, którzy mają dobre analizy i którzy wiedzą, jak naprawiać resort, który jest takim filarem na Górnym Śląsku.
Ale też może mieszkańcom trzeba zaufać, którzy się obawiają tej specustawy.
Ja myślę, że mieszkańcy przede wszystkim muszą być dobrze poinformowani, bo my wiele robimy zamieszania wokół ustaw, wokół zmian, które następują i są bardzo pozytywne, dobre dla Polski, dla Polaków. Natomiast ja nie lubię mówić o rzeczach, które się jeszcze nie dokonały i już mieć jakieś wątpliwości. W życiu zawsze są wątpliwości przed podejmowaniem decyzji, nawet przed wyborem męża też są wątpliwości. Przecież pan <laughs> przyzna.
Dobrze, żeby potem nie było, rzeczywiście.
Różnie to bywa.
<laughs> Pani poseł, ostatnia rzecz. Wiem, że pani często w Lublińcu bywa.
Tak.
Tereny ładne, leśne.
Przepiękne, tam też moja rodzina stamtąd pochodzi.
Ale to, no właśnie, ale to niedługo może być województwo częstochowskie, bo posłowie PiS z Częstochowy to obiecali, nawet jeden minister.
Ja myślę, że w tych kwestiach trzeba rozmawiać przede wszystkim z mieszkańcami. To mieszkańcy też muszą zdecydować. Nie można nikomu nic narzucać. I ja uważam, że jeżeli są zmiany, a zmiany zazwyczaj są dobre, bo my tak...
Ale pani jest za tym, żeby to było województwo częstochowskie, na przykład Lubliniec?
Ja jestem za tym, jak wybiorą mieszkańcy. Ja zawsze się zgadzam z większością, choć nie zawsze to jest jakby adekwatne do mojego podejścia do życia. Natomiast zawsze szanuję sobie głos ludzi i to jest najważniejsze, bo człowiek jest najwyższą wartością i trzeba go szanować pomimo tego, że czasami ma odmienne zdanie i staram się zawsze z godnością podchodzić do każdego i do każdej decyzji.
Choć też niektórzy mówią, że to jest temat taki powracający zwykle przed wyborami. To
Ja wiem, wiele takich tematów jest. Na przykład temat tarnogórski, zakłady chemiczne, które tak naprawdę tyle lat, ponad 30, nikt nic nie zrobił. Dopiero wchodząc do Sejmu ja przepuściłam przez proces legislacyjny, mogąc aplikować przez środki budżetowe państwa. I wie pan, takie są tematy, na które możemy porozmawiać, ponieważ no, samorządowcy mają wiele zaniedbań w tych kwestiach, a uważam, że musi być bezwzględnie dla rozwoju naszego regionu Polski współpraca samorządu z rządem i wtedy możemy bardzo dobre rzeczy osiągać, bo finansowanie zewnętrzne jest potrzebne dla naszego regionu, który wypracowuje drugie PKB co do wielkości.
A to na ten temat już porozmawiamy kolejnym razem, gdy będzie więcej czasu. Barbara Dziuk, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie pozytywną śląską energią.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.